Chodźcie ze mną na festiwal w Poznaniu.
Poznań, jak się macie w to piękne popołudnie, wieczór?
No i na początek zebraliśmy się i zamówiliśmy Ubera, no bo ten festiwal jest jakieś dziesięć minut samochodem od Poznania, więc naprawdę ciężko byłoby tam dojechać autobusem. Ten festiwal ogólnie nazywa się Enea Edison, no i z tego co kojarzę, to chyba nie jest jego pierwsza edycja. No i w ogóle jedna ze scen na tym festiwalu była położona tak jakby w lesie, niedaleko jeziora, więc naprawdę mega fajny vibe. Na miejscu byliśmy ogólnie dosyć szybko, bo już o godzinie osiemnastej zaczęła grać Dominika Płonka.
Nie mam czasu na
Ja naprawdę uwielbiam jej piosenki, bo one mi się jakoś tak kojarzą z wakacjami. Tak wiecie, żeby sobie pochillować na leżaczku. No a potem poszliśmy dalej zobaczyć, co się dzieje na głównej scenie tego festiwalu. No i grali na niej tego dnia Krzysztof Zalewski, Kasia Kowalska, a tutaj macie akurat Wiktora Dydułę.
Widać, że myślami jesteś tam, a ja.
No i ogólnie było naprawdę mega spoko, więc może wrócimy też za rok.